Cześć, witajcie w ddzwonem, pamiętam o to kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Cities Skylines. Zdążyłem to już troszeczkę poprawić właśnie wyrównanie terenu. Poza nagraniem też zamieniłem miejscami, teraz tutaj pozyskujemy wodę pitną. O, prąd nam się kończy? Nie, tu brak prądu jest po prostu, o. Tutaj pozyskujemy wodę pitną, a tutaj wylewamy ścieki, dlatego że te ścieki stąd dotarły już do mojego rybołówstwa, więc teraz mam nadzieję, że te ścieki stąd po prostu w pewnym momencie spłyną, a te aż tak szybko się nie wygenerują, żeby nam wszystko tutaj coś popsuć. A jeżeli dokupimy kolejny teren, no to najwyżej wtedy pomyślimy nad przesunięciem tego. Kolejna sprawa, tutaj jednak zamieniłem to na drogi dwukierunkowe, z tego powodu, że jeżeli były jednokierunkowe, to do tego tartaku nie chciały się zjeżdżać samochody ze środka, tak? Tylko jakby importowane, to było właśnie głupie, że tutaj produkujemy drzewo, to drzewo jest eksportowane, a następnie jest importowane z powrotem, żeby w tym tartaku zamienić na drewno. I teraz też ten tartak stoi w miejscu, bo jakaś ciężarówka jedzie z importem z zewnątrz i ona jest gdzieś tam bardzo daleko, zanim on sobie dojedzie, to minie jeszcze sporo czasu. No a nie ściąga drewna z obecnego co jest stanu, no bo już coś jedzie, więc nie potrzebuje więcej, tak? I ten tartak stoi w miejscu, to jest jakaś masakra. Jesteśmy delikatnie na minusie, jeśli chodzi o dochód i wziąłem dwie pożyczki, więc mam nadzieję, że zaraz nie skończymy z jakimś ujemnym bilansem. Weźmy tutaj, zobaczmy, zmniejszmy te zapotrzebowanie na wodę. Bo wody jest sporo. Tak, nawet do 50%. I dalej jest spoko z wodą, powinniśmy mieć trochę mniejsze teraz wydatki. Zmniejszmy też wydatki na prąd. A nie, nagle wody jest mało. Dobra, to zwiększmy tą wodę do takich, nie wiem, 75. Ten prąd tak samo. Bo prądu nam zabraknie zaraz. O właśnie, jest już prądu jest za mało. Dostępność elektryczności. Ta elektryczność musi zostać na tych 100% chyba. Zaraz będziemy mieli problem z hajsem, a więcej ludzi chce u nas zamieszkać, więc fajnie by było zrobić kolejną jakoś kolejne jakieś osiedle mieszkaniowe. Tak się o, tu jest sporo ropy, tu będziemy mogli zrobić ropę. Więc jakbyśmy tutaj zrobili ropę, tutaj byśmy nie musieli robić. No na przykład tutaj byśmy zrobili sobie kolejne, nie zaraz, dzielnicę mieszkaniową. Tutaj mamy wyspy, półwysep Strożek, to z tej strony byśmy sobie zrobili o tak o.
Niech to się nazywa, powiedzmy, Park Kolonia. Mogło być Park Kolonia, czemu nie? Teraz tak, zadbajmy o jakieś drogi tutaj. Teraz może tak, jeśli chodzi o prąd, na razie to wywalmy. Żeby tych dróg nie nabudować za dużo, bo skończy mi się hajs. Też tutaj, jeżeli tutaj jest dojście do tego, tu jest ta nawrotka, więc nawet mógłbym tak, właśnie tą nawrotkę zrównać, zamienić ją na dwukierunkową i stąd wyjść drogą. Tak, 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 to powiedzmy, że te drogi by się łączyły. Te nawet trochę bardziej wygiąć, spoczko. Teraz tu jest sporo wolnej przestrzeni, fajnie by było tego zagospodarować, ale zostawmy to jak jest. Zróbmy tutaj, niech się ludzie wprowadzają i prąd. I prąd trzeba było gdzieś dotąd dostarczyć. Brak funduszy. Fuck, jeżeli teraz ja to zostawię z brakiem funduszy, to to wszystko jest bez prądu. Mogę wziąć pożyczkę? Nie mogę wziąć pożyczki. Dobra, to spróbujmy się ratować. A jak przystało na prawdziwego zarządzającego, zwiększmy na razie podatki. Dać nam to dochód. Ok. I teraz, póki ludzie nie wyjechali, to z tego dochodu muszę sobie sfinansować podłączenie prądu. O. I teraz możemy sukcesywnie te podatki zmniejszać do 18. Dobra, wróćmy do tych 12%.
Ok, chwilowy zastrzyk gotówki, przez chwilowe zwiększenie opodatkowania, ale no my w przeciwieństwie do naszego rządu możemy to obowiązek zdjąć. To tu i teraz tak. Tu będą te budynki, tu mogą być budynki. Tu niech się jeszcze się zbudują. Wtedy... Raczej nie chciałbym mieszkać przy tej drodze, więc tutaj te budynki mieszkalne trochę trącą myszką w tym momencie, no ale tak być musi. Póki co, nie wiem, czy to jest dobry pomysł rozbudowy tego miasta, ale tak na razie to zaczynamy. Jesteśmy na minus 9, plus 9. Czy tutaj już zaczniesz ty coś produkować? Nie, dalej jedzie jakaś ciężarówka z końca mapy. Dalej stąd ona jedzie. Jak ona daleko może jechać? To tyle czasu trwa. No i mam jeden tartak, który nie jest w ogóle w żaden sposób nie działa, bo nie ma surowców i jest słabo ogólnie. Dobra, jestem na minusie, więc tutaj nie zrobię żadnych nowych dróg. Wiem, że ta droga tu zostanie, więc ja mogę pozwolić wam się tu pobudować. Oraz tutaj. A potem jakoś tutaj pociągniemy jeszcze drogę środkiem, żeby to miało trochę więcej sensu. Jakąś rękę i nogi. Park Kolonia. W sumie to mógłby być jeden dystrykt, to nie musi być taki mniejszy, ale jeżeli to będzie taka podzielone, no to mogę teraz kliknąć sobie na jakieś parki, zobaczyć, jakie są trasy komunikacyjne i w razie czego je optymalizować. Okej, zarobiliśmy troszeczkę hajsu i ja bym chciał tutaj zrobić na przykład coś w tym stylu, że niski stan zadowolenia. To jeszcze poprawimy, to spokojnie. Nie ma co z tym szarżować. To tak, tutaj postawiłbym to. Jak ja to zburzę. Tu jest połączenie prądu, czy nie ma? Chyba jest. Dobra, to póki co to tak styknie. I tu chciałbym zrobić jakieś taką połączenie drogowe. Brak funduszy. Zbyt strome zbocze. O tak bym chciał to połączyć, ale nie da rady.
Ja bym to zrobił w ten sposób. Brak funduszy. No tak to jest, jeżeli się gra pod ekonomię w tej grze i jesteśmy troszeczkę out of hajs w tym momencie. Jest jakiś coś skoczyło, bo coś pewnie sprzedaliśmy z tego. Trochę nam skoczyło tego hajsu. No nie zróbmy to, żeby miał ręce i nogi tutaj tego typu skrzyżowanie. Zróbmy to tak, tutaj będzie część taka ekonomiczna, tutaj poróbmy miejsca na domki jednorodzinne. I teraz zadbajmy o to, żeby był, znaczy nie mam hajsu na żadne parki ani nic. Ile to kosztuje? 4000 boisko koszykarskie. Ale fajnie by było wam cokolwiek postawić takiego tutaj. Takie jedno boisko by starczyło wam na długo, co? Albo taki jeden park. To w tym miejscu byłby spoko stanąć. Albo jeden z tych większych. No ten by mógł tutaj być. O tak po środku. Bo to jest tak, tu jest tak, raz, dwa i tu jest tak. To tutaj. Tylko ja bym to poprawił teraz, że tutaj się nie budujemy. Tu się może ktoś wybudować. O tak o. Teraz tak, mogę też już zasadzać drzewa. A, przydałby się tutaj ten mod na propy, że mógłbym sobie tak kliknąć i posadzić wszystkie propy równo. Duże drzewa by się przydały, nie? O, to nawet za duże. Średnie drzewa może? O, te drzewa byłyby spoko. Tylko je zrobić na równo. Nie, dobra, to ja nie będę tego stawiał. Ściągnę sobie moda na lepsze zarządzanie propami i on pozwala tak właśnie zrobić taką linię. To by trochę tutaj poprawilibyśmy to.
Hi, I'm Greg, owner and founder of Steel Frame Sports. Due to unusually short fingers, which are a characteristic of my family line, I was unable to play sports at the elite level I would have liked to.
Ten park pozwoli nam to trochę poprawić. Tutaj trochę to jednak głupio wygląda to połączenie z tym, ale no tak niech będzie.
Instead, I invested my energy into getting you the lowest prices possible on athletic gear.
Ja mógłbym teoretycznie tutaj zająć się tak, żeby był ten płot.
Unlike the local sports teams, you can count on us every year.
Jak on wygląda?
I fight every day to get you the best deals.
O, takim płotem to odgrodzić, to by nie było wcale takie głupie.
I'll never drop the ball on price, and that's because low prices and my customers' happiness are not affected by the short fingers mentioned earlier in the advertisement.
Ale to jeszcze zobaczymy, jak nam się rozrośnie ten cały las Koszutka. Potrzebujemy jeszcze około 50
Just remember, when the game's on the line, who do you count on? Steel Frame Sports.
pracowników.
That's who. Check out our ad in the Weekly Nickel. <laughs>
Carb up with yakisoba, the noodle master.
O, zaraz, jest, jedzie, jedzie, o, jest tutaj, stąd.
No matter what stage of life you're in, we have the perfect noodles for you.
Czekajcie, ja chcę to zobaczyć. Importuję produkty przemysłu leśnego do tartak.
From birthday noodles to wedding noodles, all the way to those most vinyl.
Którędy ty jedziesz? Aha, czyli moje wspaniałe tutaj droga.
Every occasion has a noodle at Yakisoba, so experience something different.
No tak, bo jeżeli to jest teraz dwukierunkowa, to się ciężko zawrócić, więc jeżdżą w ten sposób.
Yakisoba. It literally means fried noodles.
Jest, zaimportował.
What's up, people? I'm Lars Kirk, in Rock City, pumping the best-selling rock straight into the
Teraz powiedz mi, kolejny importujesz. Dlaczego nie możesz używać drewna z własnego tego? Czy ja mogę sobie jakoś zablokować możliwość importu? Czy ja mogę sobie, że nie można importować, tylko trzeba używać własnego? No to ten tartak nie ma sensu, jeżeli przywozi rzeczy z zewnątrz, zamiast korzystać z własnego przygotowanego. Chyba że jest, nie wiem, magazyn potrzebny. Bo to o tym nie pomyślałem. I że musi być magazyn, który będzie z jednego na drugi przetwarzał, nie? Nie wiem, no. To postawię ten magazyn tutaj. Zrównoważony. I co teraz? Ten magazyn będzie teraz woził rzeczy. Bo coś mi tutaj nie gra z tym przemysłem. I co on teraz? Też ma jakiegoś gościa z zewnątrz zwozi tutaj. Importują drewno z zewnątrz, ale to tak długo będzie trwało, zanim to dojedzie i przez ten czas całość po prostu stoi. Myślę, że tutaj przydałoby się zrobić na przykład taką drogę mimo wszystko. I żeby tu było takie kółko, którym będą mogli jeździć i się wymieniać rzeczami. Bo coś tutaj jest to... O, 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 o. Teraz coś tu jeździ.
O, wyjechało stąd, jedzie tutaj. Moi drodzy, naprawiliśmy to. Tartak jeszcze nie jeździ jak powinien, ale czeka, aż tu dojedzie z zewnątrz. O, pojechał tu. Przywiozłeś to tutaj, czy mi się wydaje? Nie. O co tu chodzi z tymi drogami? Czemu coś tutaj jeździ tak dziwnie? No teraz, jeżeli tą drogę postawiłem, nagle zaczęli tutaj jeździć tak jak powinni. Wszystko fajnie wygląda. Przywiózł tu, przywiózł tu, teraz stąd jedzie, stąd jedzie. Przywożą fajnie, tylko czemu do tartaku nie chcą zwozić? Za mało surowców. A jeżeli ja ten tartak przesunę w... Nie, nie chcę tu go przesuwać. Nie no, wydać 3000, żeby go przesunąć, jeżeli nie wiem... Coś tu jest popsute, no. I on tu czeka, aż dojedzie stamtąd. Tutaj w ogóle te drogi. Stop. Skoro oni tak jeżdżą tak źle. Tak trzeba to zrobić. Zaraz to były jednokierunkowe. A tu jest wyjazdowe. No i teraz już nie powinni jeździć naokoło, tylko używać tych dróg. To prawda, żeby tu skręcić, to trzeba trochę się nastarać i to nie jest tak optymalne, jak sądziłem, no ale okej. No tu jeżdżą dobrze. Tutaj... O, coś tu się pojawiło teraz. Coś tu się robi. Już nie ma tego gościa z zewnątrz. Nie wiem, czy on tu dojechał, czy co tu się stanęło. No dobra, poczekajmy teraz. Moi drodzy. Teraz tu się dzieje to, co się powinno dziać. Tu są przewożone surowce ze środka. To zaczyna teraz działać w końcu. Nasz las Koszutka. Ta droga tutaj trochę nam poprawiła jakby optymalność. Drewno budowlane jest robione. I teraz niski stan zdrowia, dostępność do opieki zdrowotnej, usługi pogrzebowe. Na razie tego nie mamy. Dobra, zajmiemy się tym jeszcze później. Mi się podoba, że to zaczęło coś działać. Jak zaczniemy sprzedawać te drewno budowlane, powinno już to jakoś działać. Papieru na razie nie możemy. Potrzebujemy więcej pracowników. Żeby zrobić więcej pracowników, to ja mogę co najwyżej dobudować kolejne te.
Tu. Teraz ile to kosztuje? 4000. Musimy poczekać, aż trochę funduszy nam naskoczy. Jesteśmy na plus 200, plus 300, więc pomalutku, pomalutku. Mieszkańcy chorują. Czy coś tu się stało z tymi? Halo. Ej. Zanieczyszczenia znikają, ale się rozjeżdżają na boki i jednak dotarły do tego miejsca tutaj, gdzie przeniosłem. No to może za wcześnie przeniosłem tutaj pozyskiwanie tej wody. Mogę tutaj kolejny raz wziąć tą pożyczkę. Ją chyba weźmiemy i to trzeba będzie przesunąć teraz, to pozyskiwanie. To jest tak, zanieczyszczenia, zanieczyszczenia. Dobra, to zróbmy to. Przesuńmy to na przykład w te miejsce tutaj. O, póki co. To nie powinno już mieć problemu. Teraz trzeba pilnować, zanim te zanieczyszczenia nie dotrą do tego miejsca, ale przez jakiś czas powinniśmy być na spokojnym. Ok. Park Kolonia w tym miejscu. Tutaj można by było go rozszerzyć. W tym miejscu tutaj zbudować. Właśnie tylko nie wiem, jak bardzo ten las będziemy tutaj rozbudowywać. Dobra, 20 pracowników to nam da, więc mamy kolejnych 40, potrzebujemy, no troszeczkę nam jeszcze zabraknie. Drewno budowlane jest składowane, ale nie jest sprzedawane jeszcze. No i znowu jakiś import tutaj leci, nie? Z zewnątrz. No ja nie wiem w ogóle, tutaj są przygotowane surowce. Kiedy one są gotowe, mogą zostać przewożone tu. Tu jest na maksa surowiec zebrany, nie ma co zbierać, więc to powinno przechodzić do tartaku. Nie przechodzi. To jest problem tego, że te budynki są zbyt blisko siebie. Nie wiem, przesunę ten tartak w te miejsce, czy co coś mi da teraz? Te budynki są trochę dalej od siebie, mogę teraz trochę lepiej się przygotować. Tu coś jedzie już. Ja nie wiem, co tutaj z tymi drogami jest nie tak, z tym importem. Nie wiem, czy ja wcześniej nie używałem jakiegoś moda też, który jakby usprawniał logistykę w tych terenach, bo to jest jakaś porażka. No ale dobra. Przydałoby się zrobić kolejną dzielnicę.
Nie ma wody. Tu nie ma prądu, dlatego nie pobiera wody stąd. <laughs> Taki tam niedopatrzenie. Teraz już woda wraca. Dobrze. Kolejną dzielnicę trzeba by było zrobić. Mam wrażenie, że w tym odcinku nic nie zrobiłem. Bo się skupiłem na tym, żeby poprawić ten głupi tartak w tym miejscu. I chyba takie problemy tego typu, że tu coś nie działa, tak dalej, fajnie by było robić poza odcinkiem. Ale to zobaczymy jeszcze, jak to będzie działało. Ten przemysł drewniany to póki co jakaś porażka. Chociaż jeszcze jeden tartak mógłbym postawić. Gdzie jest ten tartak? Tutaj. Tak. Fajnie by było go przesunąć o jedną kratkę. I teraz postawić drugi, żeby to było w miarę symetryczniej. Nie jest ni chuja symetrycznie, no ale dobra. No i co, czy wy teraz możecie się stąd zwozić? O, i tu się zwoził, normalnie stąd przyjechał, a ten jakoś importuje z zewnątrz. Ja nie rozumiem, o co chodzi. No ale dobra, powinniśmy już przekroczyć do następnego etapu, gdzie mogli produkować papier. To się jeszcze zastanowimy nad tym. Kolejną dzielnicę mieszkalną trzeba by przygotować. Ja myślę, żeby zrobić to tutaj na środku. Jakąś taką dużą. Więc to by była dzielnica jakoś w ten sposób. O. To będzie dzielnica Sołacz. Może być dzielnica Sołacz, ale jak ona będzie wyglądać i jak ją przygotujemy, to w kolejnym odcinku. W międzyczasie ja poczekam, żeby tutaj nazbierać jakiś większy pieniądz, żebyśmy mogli to budować bez większych przygód. A tymczasem dziękuję bardzo za uwagę. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Zagrajmy w Cities Skylines.